Poza chodnikiem w Przyczynie Dolnej gmina realizuje również podobne prace budowlane w innych miejscach Wschowy, między innymi na ulicy Słonecznej.
No, od czasu do czasu pojawiają się wnioski, czy to ze strony radnych, czy ze strony na przykład spółdzielni mieszkaniowej, czy obywateli, wskazujące na konieczność wykonania drobniejszych remontów bądź właśnie inwestycji. Przykładem tego są chodniki. No, jakiś czas temu wykonano nowy chodnik na ulicy Sikorskiego. W tym roku, w pierwszej połowie roku w rejonie ulicy Królowej Jadwigi, to właśnie na wniosek spółdzielni mieszkaniowej, a w tej chwili niedawno zakończyły się prace przy budowie chodnika na ulicy Słonecznej. Przypomnę, że jest to taki łącznik pomiędzy ulicą Lipową a ulicą Zieloną i faktycznie tutaj z części osiedla na ulicy Rzemieślniczej Bocznej sporo osób tędy dociera, czy uczniowie do liceum ogólnokształcącego, czy w stronę dworca PKS, no, czy w ten rejon miasta generalnie. Jest to taki dosyć, myślę, istotny ciąg komunikacyjny. No więc udało się też tutaj nowy chodnik w ostatnim czasie na ulicy Słonecznej wybudować.
Rzeczywiście ja też z niego korzystam. A jaki był koszt?
No to koszt był niewielki, to dosłownie jest wydatek rzędu w granicach 10 tysięcy złotych, bo też i odległość nieduża.